Kto zostanie nowym papieżem? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, ucztę Bożego Słowa. Moi drodzy, trwamy w okresie wielkanocnym. Mamy kolejny tydzień, drugi tydzień wielkanocny i kolejne tygodniowe postanowienie. Zechciejmy w nim wytrwać i ufajmy, wierzmy, że Pan Bóg nam tę wytrwałość hojnie wynagrodzi swoimi łaskami. Także, moi drodzy, bo y, często o tym zapominam, odsyłam Was do dwóch spraw. Do dwóch rzeczy, które są obecne, znajdują się na stronie internetowej team totus tuus kropka com. I tam, moi drodzy, w aktualnościach, w galerii macie różne takie aktywności, które podejmuję, bo czasami jesteście może, nie wiem, ciekawi, zainteresowani, jak wygląda wiele spraw, aktywności, które podejmuję. Są tam zdjęcia, na przykład w galerii, z różnych spotkań, z różnych rekolekcji, z różnych wywiadów, z różnych inicjatyw i zachęcam, żeby zobaczyć, że właśnie jest mnóstwo tych zajęć, że jest dużo tych zajęć, sporo tych zajęć i wśród tego wszystkiego jest także nagrywanie tych treści filmów dla Was, ale i także podkreślenie, że gdyby nie zespół, to bym nie dał rady, bo też jest wiele innych różnych spraw, aktywności. Kolejna sprawa, przygotowujemy się do konklawy siódmego maja, rozpocznie się konklawę i zapraszam Was także na stronę internetową team totus tuus kropka com, tam do zegara modlitwy. Zapiszmy się, moi drodzy, i niech to będzie też taka nasza wspólna inicjatywa, wspólna modlitwa omadlania wyboru papieża i posłuszeństwa natchnieniom Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Tobie powierzam cały Kościół. Ty prowadź ten Kościół. Prowadź ten Kościół według Ewangelii. Prowadź ten Kościół do świętości. Prowadź ten Kościół do prawdy. Duchu Święty, niech Wszyscy uczestnicy uczty przed śniadaniem będą odpowiedzialni, coraz bardziej odpowiedzialni, współodpowiedzialni za budowanie Kościoła, za dobro Kościoła, za piękno Kościoła. Tobie zawierzam nas wszystkich przez wstawiennictwo Matki Kościoła. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnej Ewangelii, wtorek, drugi tydzień wielkanocny. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce, i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. W odpowiedzi rzekł do niego Nikodem: Jakżeż to się może stać? Odpowiadając na to, rzekł mu Jezus: Ty jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, że to mówimy, co wiemy, i o tym świadczymy, cośmy widzieli, a świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeżeli wam mówię o tym, co jest ziemskie, a nie wierzycie, to jakżeż uwierzycie temu, co wam powiem o sprawach niebieskich? I nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Wiatr wieje tam, gdzie chce, i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd pochodzi i dokąd podąża. Kto będzie nowym papieżem? Nad tym już zastanawiają się media, różni ludzie, którzy analizują rzeczywistość Kościoła, rzeczywistość świata. Nawet y, takie głosy, pytania, mm, sugestie pojawiały się, y, gdy jeszcze nie odbył się pogrzeb papieża Franciszka. Y, moi drodzy, media szukają sensacji, media szukają zainteresowania. I tutaj zachęcam do takiego zachowania pokoju, spokoju i Rozsądku. Bo łatwo jest ulec sensacji. A może ten, a może tamten, a może Polak, a może z Azji, a może z Włoch, a może gdzieś tam z Afryki i tak dalej, i tak dalej. Spokojnie. Najważniejsze jest to, żeby zawierzyć to Duchowi Świętemu i żeby kardynałowie słuchali natchnień Ducha Świętego. Ale tak naprawdę Duch Święty już sobie upatrzył. I zostawmy też pole do działania Duchowi Świętemu, a nie tylko mediom. Różnym spekulantom. Wiatr wieje tam, gdzie chce. Duch Święty działa tak, jak chce. Lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Lecz nie wiesz, jakie są ostateczne plany, zamiary, decyzje Ducha Świętego. A my tak często chcemy Ducha Świętego wyprzedzić, wyjść mu na głowę, a najlepiej go schować do szafy. Duchu Święty, ja sobie poradzę świetnie bez Ciebie, najlepiej bez Ciebie sobie podejmę decyzję. Nie. My jesteśmy stworzeniami. My mamy zawierzyć się Duchowi Świętemu, poddać Jego kierownictwu, a nie nim sterować, a nie nim kierować. Bo właśnie to taki klimat, który się pojawia, pokazuje, że to jednak czynnik ludzki jest ważniejszy. Nie. Czynnik ludzki jest ważny, bo Pan Bóg posługuje się ludźmi, ale ważniejszy jest czynnik boski, nadprzyrodzony. I moi drodzy, w tej całej atmosferze, która już jest, która się będzie pojawiała i narastała, właśnie miejmy takie nastawienie. Nie szukajmy sensacji, nie szukajmy nazwisk, szukajmy Ducha Świętego, Jemu zawierzajmy losy Kościoła, Jemu zawierzajmy kardynałów i ich wsłuchiwanie się w natchnienia Ducha Świętego. I niech odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie Twój komentarz. Maryjo, Matko Kościoła, módl się za nami. Zostaw kciuka w górę, udostępnij dalej, prześlij, zamieść na swoich profilach. Niech to słowo dociera do innych, szczególnie teraz, kiedy się pojawia właśnie sprawa konklawe i wyboru papieża. Zapraszam także na wieczornik i na stronę internetową team totus tuus kropka com. Tam aktualności, galeria zdjęć i zegar modlitwy w intencji konklawe. Na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.